Dobry wieczór Państwu, witam po meczu Anwil Włocławek, Stelmet B C Zielona Góra. Hitowy mecz kolejki, wielkie emocje we Włocławku. Anwil pokonuje mistrza kraju razem z Państwem, trener zespołu gości Saszo Filipowski oraz zawodnik rozgrywający drużyny gości, były zawodnik Anwilu Łukasz Koszarek. Oddaję głos trenerowi zespołu przeciwnego. Trenerze, bardzo proszę.
Dobry wieczór. Gratulacje Anwilu na zasłużony wygrany mecz. Dzisiaj w pierwszej połowie pozwoliliśmy im za dużo otwartych rzutów, które nie trafiali, ale mieli drugi atak, także przegrywaliśmy za dużo na zbiórkach. W drugiej połowie praktycznie, praktycznie na pick and rollach mieliśmy kilka problemów, gdzie trafili za, za trzy punkty i w gry jeden na jeden, gdzie praktycznie trzy razy isto same akcje dostaliśmy kosza. W ataku za szybko graliśmy i rzucaliśmy za szybko te rzuty, nie było cierpliwości i z drugiej strony nie było zbiórki w ataku. Także dzisiaj zasłużona wygrana Anwila, a to z naszej strony, z naszej strony nie graliśmy tak, jak zaplanowaliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy trenerowi. Łukasz, poproszę o komentarz do tego spotkania.
Dobry wieczór. Myślę, że drużynie Anwilu należą się gratulacje. Zagrali dobry mecz. Bardzo, bardzo oczywiście kibice im pomogli tutaj. My dzisiaj graliśmy słabo w ataku, mieliśmy na początku szczególnie pozycję, nie trafialiśmy. To spowodowało, że, że byliśmy za nerwowi i, i później ten atak nigdy nie funkcjonował tak dobrze, jakbyśmy chcieli. W obronie popełniliśmy również jakieś tam małe błędy, ale ogólnie nie było aż takiej tragedii. No, na pewno musimy, no, musimy teraz wziąć się w garść i najważniejszy czas przed nami. Na pewno musimy grać dużo lepiej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Państwa pytania do naszych gości, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Jacek Jakubiak, Zielona Góra. Trenerze, co dokładnie z Djuricicem i Borowniakiem i na ile panu ich brakowało w tym dzisiejszym meczu?
Trenerze, tylko do mikrofonu, bardzo proszę.
Pa Borovnjak był chory, nie mógł grać, Đurišić kontuzjowany. Także kontuzja mięśni, także nie mogli. Chciałem im dać tylko, żeby dwie minuty odpoczęli zawodniki, ale nie mogli. Także nie mogli nam pomóc dzisiaj na tym meczu.
Dziękujemy. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli...
Szewczyk, Szewczyk, który tam miał zastępować, rozumiem, Borowniaka, nie za wiele dał chyba, przynajmniej w obronie zespołowi dzisiaj.
No dobro, nasza obrona jest zespołowa. Praktycznie dostaliśmy sześćdziesiąt pięć punktów, ale tych sześćdziesiąt pięć było też dużo otwartych rzutów w pierwszej połowie Anwila, który nie trafiał. A z drugiej strony zbiórki, gdzie centrowi i też beki nie, nie, nie zbierali, tam Diduszko nie jest podkoszowy zawodnik, a zbierał, zbierał u, u ataku. Także e, normalno, że centrowi brakują, żeby byli jakie większe, większe zbiórki, ale no excuse. Mamy, mamy zawodniki, którzy potrafią grać i ten, którzy grali, nie, nie grali tak, jak powinno.
Dziękujemy. Czy Państwo macie jeszcze nasze pytania do naszych gości? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję bardzo. Trener Igor Milicić oraz rozgrywający Robert Skibniewski. Trenerze, poproszę o zabranie głosu.
A, udało się wygrać kolejny ważny mecz. Udało się wrócić na tory zwycięstwa po ostatnim tygodniu, który nie mieliśmy taki miły dla nas. Najważniejsze, że chłopaki pokazali to serce, co, co cały, cały sezon zostawiają na boisku. Dali z siebie wszystko, wykorzyst- nasze, nasze założenia przed meczem, żeby grać bardzo fizycznie, też w stu procentach się poświęcili i, i, i przy lutu szczęścia udało nam się, udało nam się pokonać mocny Stelmet. Nie wiem, czy, czy, czy to jest e, sposób, żeby zatrzymać Zamojskiego. Jeżeli tak, to będziemy go kryć w następnych meczach trzech czy czterech. Dzisiaj Zamojski nie, nie zrobił szaleństwa, a my wygraliśmy. Także może to tędy droga. W każdym razie wielkie gratulacje dla, dla moich chłopaków. Wielkie gratulacje dla publiczności znowu, która nas nosiła e, prawie cały mecz. Tak? E, I teraz e, trzeba ochłonąć i, i twardo, twardo stąpać po, po, po ziemi dalej. Tak?
Dziękujemy trenerze. Robert, poproszę Ciebie o zabranie głosu.
Dobry wieczór. Bardzo się cieszymy, że udało nam się wygrać to spotkanie. Dodatkowo z mistrzem Polski, szczególnie po ostatniej wpadce w Tarnobrzegu. Dlatego Jesteśmy zadowoleni i tak jak trener powiedział, idziemy dalej. Dziękuję.
Lakoniczny komentarz Roberta. Poproszę o Państwa pytania naszych gości.
Ja mam takie pytanie o Włocławski Portal Offense. Panie trenerze, jak to jest z tą, z tą strefą, bo trener postawił strefę i właściwie przy, przy każdej akcji właściwie ona była zmieniana, czyli to był taki plan, tak, na pokonanie Stelmetu. I drugie pytanie, to ten Stelmet da się po prostu pokonać i, i tak, jak, jak, to, jak, to, jak to jest?
Każdy zespół jest do pokonania, także Stelmet też. To, że ich szanujemy i wiemy, gdzie jest ich miejsce, to jest zespół w Eurolidze, Euroligowy, który dużo, dużo sukcesu osiągnął w tym sezonie. Ale my w meczach, których przegraliśmy, też wierzyliśmy, że, że może nam się udać, tylko pewne rzeczy nie poszły w kierunku, którym chcieliśmy. I, i w tym meczu ta strefa, czy inne obrony, które stosowaliśmy, dały na pewno nam to, że Stelmet nie grał swoją koszykówkę. Sam fakt, że rzucili trzydzieści cztery trójki gdzie, i dwadzieścia trzy dwójki, to jest dowód, że, że nie grali do końca swoją koszykówkę. Wykorzystaliśmy absencję, nie wiem, z czego wynikało Borowniaka, ale zrobiliśmy to, co chcieliśmy. My, to jest nasza koszykówka, gramy cały sezon, prawie cały sezon e, gramy e, twardo w obronie. E, dzisiaj parę rzutów Stelmetowi nie padło, tak samo jak nam. A ostateczny wynik jest bardzo zadowalający i, i, i przede wszystkim cieszy to, że wróciliśmy na tych, wróciliśmy z obroną. Gdzieś w okolicach sześćdziesiąt punktów to od, od świąt Bożego Narodzenia mieliśmy taką, taką obronę, gdzie nie pozwoliliśmy przeciwnikom zdobywać dużo punktów. Ostatnie dwa mecze były trochę w innym stylu, a teraz znowu wróciliśmy do tego, co, co chcemy grać w tym sezonie.
Dziękujemy trenerze. Poproszę o Państwa kolejne pytania.
Mogę? Dalej?
Proszę bardzo.
Nie wiem, jaka jest tutaj tradycja we Włocławku, czy, się, czy zawodnik najlepszy przychodzi na, na konferencję prasową, ale Robert się pewnie nie pogniewa, ale czy takim naj-, nie najlepszym zawodnikiem był dzisiaj Bartek Diduszko, no bo to, co dzisiaj ten facet zrobił, po prostu był, był wszędzie, zbierał każdy, każdą piłkę i, i właściwie tak patrząc na to, jak się kibice jego skandują imię i nazwisko, w internecie jest na niego, na niego szał, a gdzie był Diduszko tak naprawdę, nie wiem, sezon temu i jaka jest recepta na, na, na Bartka, no bo no właśnie, no, tak zapytałem.
Pytanie do trenera, do zawodnika.
Nie, do trenera, do trenera.
Jakie było pytanie?
Do trenera. Pytanie do trenera.
Nie słuchałem.
Pytanie do trenera.
Tak się, tak się wyprodukowałem i tak?
Trenerze. Trenerze, poproszę o odpowiedź.
Nie ma jednego najlepszego zawodnika. Gdyby Robert Tomaszek nie odwalał swoje, swoją pracę, czy, czy Kelvin Bristol, gdyby nie walczył z centrami, to nie byłoby wygrany. Także nie ma jednego najlepszego zawodnika. Zdecydowanie Didi dał nam dużo w tym meczu, tak samo jak Robert, jak Kamil czy, czy Dawid. Każdy dokłada swoją cegiełkę. Robimy tak, że chcemy z każdego zawodnika wyciągnąć najlepsze, co ma i tyle.
Dziękujemy. Poproszę o kolejne pytania. Proszę bardzo.
Mam pytanie do Roberta jako łącznicy przez tego.
Znam pana.
Czy, czy jest tak, że bardziej się mobilizujesz, gdy na sali jest trener kadry, Mike Taylor? Bo tak mam takie wrażenie, że najlepsze mecze w tym sezonie grałeś, gdy był we Włocławku na meczach.
Robert do mikrofonu.
Do mikrofonu? Nie.
Okej.
Lakoniczny Robert Skibniewski. Proszę o kolejne pytania od Państwa. Jeżeli pytań nie ma, dziękuję naszym gościom. Dziękuję Państwu.